Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie w tym kolejny wieczór, a może dla niektórych poranek, dar Pana Boga dla każdego z nas. Zaczerpnijmy ze studni słowa, którą Kościół nam przygotował, i z Ewangelii według świętego Łukasza spróbujmy wsłuchać się w to słowo, aby Pan mógł do nas też mówić. Z Ewangelii według świętego Łukasza, rozdział 17, wersety od 11 do 19. W drodze do Jeruzalem także on przechodził przez teren graniczny Samarii i Galilei. Gdy wchodził do jakiejś wsi, wyszło mu naprzeciw 10 trędowatych. Stanęli z daleka i podnosząc głos zawołali: Jezusie Mistrzu, zlituj się nad nami. Gdy ich spostrzegł, powiedział: Idźcie i pokażcie się kapłanom. I właśnie wtedy, kiedy tam szli, zostali oczyszczeni. Gdy jeden z nich zauważył, że wyzdrowiał, zawrócił, wychwalając Boga wielkim głosem. Upadł na twarz u jego stóp i dziękował mu, a był to Samarytanin. Wtedy Jezus odezwał się, mówiąc: Czy nie 10 dostąpiło oczyszczenia? Gdzie 9? Żaden się nie znalazł taki, żeby wrócić i oddać chwałę Bogu z wyjątkiem tego obcoplemieńca? A do niego powiedział: Podnieś się i idź, twoja wiara cię wyzwoliła. Patrzymy na Jezusa w dzisiejszej Ewangelii, który przechodzi, również On, także On przechodził przez teren graniczny pomiędzy Samarią i Galileą. Jest to takie miejsce, taka droga, która właśnie wiodła z Galilei do Jerozolimy. Teren graniczny, pas graniczny, pas, który w jakiś sposób nie należy ani do jednej części, ani do drugiej części, ale jest pomiędzy. Pas graniczny, czas przejścia. Kiedy słyszę to słowo, to myślę o tym, że Jezus wie, co to znaczy przejście, czas przejściowy, czas graniczny, może czas kryzysowy. On też przechodził przez takie pasy, czego dowodem chociażby jest to dzisiejsze słowo. Doskonale więc wie, Czym jest ten pas graniczny? Jeden z ojców jezuitów, kiedy mówił o kryzysie, jakoś rezonuje we mnie to porównanie, że Pan Bóg wprowadza w kryzys, przeprowadza przez niego i wyprowadza z niego. Różnego rodzaju kryzys, doświadczenie, które już pokazuje, że wyszliśmy z jakiegoś miejsca, jesteśmy w trakcie przeformatowywania czegoś, jakiegoś doświadczenia i potem jest coś nowego. Więc ten pas graniczny, ten teren graniczny pomiędzy jednym a drugim, pomiędzy może w drodze wiary poznaniem Jezusa, a pójściem za Nim, dawaniem Mu takich odpowiedzi, do których nas zaprasza. Jezus, który jest w drodze do Jeruzalem. To jest też bardzo ważny kierunek. Jezus, który idzie z Galilei do Jeruzalem. I wiemy, co w tym Jeruzalem ma się dokonać. I ta droga też prowadzi przez miejsca graniczne. I słyszymy dalej w tekście, że kiedy wchodził do jakiejś wsi, która była na jego drodze do Jeruzalem, wyszło mu naprzeciw 10 trędowatych. Oni zatrzymali się przed Jezusem z daleka. I jednocześnie w tekście słyszymy, że oni wiedzą, kim On jest. Jezusie, Mistrzu, zlituj się nad nami. I wiedzą, kim oni są. Jako ci, którzy byli dotknięci trądem, stają do Jezusa z daleka. Przyjmują taką postawę, jaka jest najbardziej adekwatna do ich stanu. I jednocześnie to miejsce, to trudne położenie, w którym się znajdują, jakoś nie ubezradnia ich. Oni głośno do Niego wołają. Tak wołają, aby zostać usłyszanymi. Można, w tekście jest też podnosząc głos, wołają. Jedna z moich znajomych, kiedy jej czterolatka z jakąś prośbą zwróciła się córka do mamy i głośno krzyczała, w pewnym momencie mama mówiła, ale nie krzycz na mnie. Na co czterolatka miała odpowiedzieć, ale ja nie krzyczę na ciebie, tylko krzyczę do ciebie, żebyś mnie usłyszała. I tak samo ci trędowaci głośno wołają, tak aby być usłyszani z tym, co jest ich wewnętrzną prośbą, pragnieniem. A Jezus wystarczy, że spostrzegł, że ich zobaczył i od razu ich posyła. Idźcie do kapłana, idźcie i pokażcie się.
To spotkanie jest tak oczywiste, że Jezus od razu, można powiedzieć, wyruszcie w drogę, nie zatrzymujcie się, ja was widzę. I daje im konkretne polecenia. Czasem, kiedy prosimy Pana Boga o różne dary, różne łaski, może być w nas taka postawa podobna do postawy Zachariasza z Ewangelii Łukaszowej z początku, kiedy anioł przyszedł do Zachariasza, zwiastował mu dobrą nowinę, dał mu obietnicę, że Bóg wysłuchał jego prośby, to chce spełnić tą prośbę. I Zachariasz wątpi, mówiąc, jaki to będzie znak. Tak jakby dopiero po znaku mógł uwierzyć. O ileż bardziej postawa Maryi w scenie zwiastowania pokazuje nam jej akt wewnętrznej wiary i zawierzenia Bogu. Kiedy mówi, jakże się to stanie, to co obiecujesz. Na ile też w naszej prośbie, którą kierujemy do Pana Boga i w tym, co od Niego słyszymy, jest to nasze zdeterminowane tak, ja idę. Ja Mu zawierzam, że ja się przekonam o tym, że to, do czego mnie zaprasza, to, do czego mnie wzywa, to się wypełni. Wpierw jakby w tym akcie wiary właśnie potrzeba naszego tak, zawierzenia, po to, aby mogło się dokonywać to dzieło, to zamierzenie Jego. I ich uzdrowienie dokonuje też się w drodze. To nie jest tak, że natychmiast zostali uzdrowieni, ale kiedy wypełniają to, do czego Jezus ich zaprasza, dokonuje się uzdrowienie. I jeden z nich to zauważył. Postawa uważności. Można zostać uzdrowionym i nie zatrzymać się przy tym fakcie. Można otrzymać to, o co się prosi i przyjąć to jako oczywistość. Tymczasem zauważenie tego doświadczenia sprawia, że oto ten człowiek wraca do Chrystusa, wraca do Jezusa z dziękczynieniem, znów z głośnym wołaniem. Może tak samo głośno woła, uwielbiając Boga, jakie było jego głośne wołanie z prośbą, kiedy głośno wołał razem z 9 innymi o łaskę uzdrowienia. Ten, który wraca, aby oddać chwałę Bogu, upada na twarz u jego stóp i dziękuje.
Zawraca, wraca. Ten moment zatrzymania się i oddania chwały Bogu, można powiedzieć, że jest taką kropką nad i, a jednocześnie czymś, co utrwala w nas postawę wdzięczności, ale też podstawę naszej wiary w to, że tym, który działa, który dotrzymuje słowa, który jest Panem spełnionej obietnicy, jest Bóg. I tego mógł doświadczyć ten Samarytanin. Słysząc chociażby słowa od Jezusa: Twoja wiara cię wyzwoliła, Twoja wiara cię zbawiła, Twoja wiara cię uwolniła. Wiara, która działa przez miłość, wiara, która poszerza spektrum patrzenia też poprzez wdzięczność. Samarytanin, który zauważył, który się zatrzymał, który zobaczył, co się wydarzyło. Można uzyskać uzdrowienie, można zostać uzdrowionym fizycznie, a jednocześnie nie doświadczać pogłębienia wiary. Można być zdrowym, można otrzymywać łaski, a jednocześnie być w takim doświadczeniu, że to się nie zakorzenia we mnie. Tym, co nas buduje od środka, tym, co nas jakby utrwala w nas też i ugruntowuje też relację do Pana Boga, jest wdzięczność. Wiem, komu zawdzięczam łaskę życia, łaskę wiary, łaskę zbawienia. I za każdym razem, kiedy doświadczam, wracam do Niego. I taką praktyką niewątpliwie jest codzienny rachunek sumienia, tego, co nas uczy chociażby święty Ignacy z Loyoli. Pierwszy punkt rachunku sumienia to wdzięczność. Wdzięczność konkretnie za otrzymane dary. Wdzięczność jako wyraz tego, że czyjaś obecność, czyjeś słowo, czyjeś spojrzenie, jakaś szczególna łaska Pana Boga, ona wpływa na moje życie. Ja ją przyjmuję do serca, aby ona we mnie się zakorzeniła i mogła wydawać owoce. Za co dziś albo za co z ostatniego czasu nie podziękowałem jeszcze, nie podziękowałam, a się wydarzyło. Nie wróciłem, nie zawróciłem z tej drogi, żeby podziękować Chrystusowi. Więc może dzisiaj, może jutro, w najbliższym czasie podaruję sobie taki moment spotkania z Bogiem, w którym podziękuję Mu za tą łaskę, którą mi w ostatnim czasie udzielił, którą zauważyłem, zauważyłam. Wrócę i oddam Mu chwałę.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Niech Pan przez swoich aniołów strzeże Was na wszystkich drogach życia. Z Bogiem.